Krzyżu błogosławieństwo ziemi, Tobie
Zbawienie i nadzieja, byłeś hańbiącej śmierci znakiem, teraz do niebios jesteś bramą. Oto ofiarę Ci świętą, która ku sobie wszystko wzywa. Książę ciemności chciał jej szkodzić, ale nic nie ma w niej swojego. Chwała niech będzie, Panie Jezu, Ojcu i Tobie i Duchowi, za to, że dziś przez triumf krzyża dajesz nam radość wiekuistą. Amen.
Od szóstej godziny w południe aż do godziny dziewiątej ciemności spowiły ziemię.
Od szóstej godziny w południe aż do godziny dziewiątej ciemności spowiły ziemię.
Z nadzieją czekałem na Pana, a On się pochylił nade mną i wysłuchał mego wołania.
Wydobył mnie z dołu zagłady, z głodnego żądzawiska.
Stopy moje postawił na skale i umocnił moje kroki.
Włożył w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga.
Wielu to ujrzy i wszelkie ich trwoga i zaufają Panu.
Szczęśliwy człowiek, który nadzieję pokłada w Panu, a nie naśladuje pysznych i skłonnych do kłamstwa.
Panie Boże mój, wiele uczyniłeś cudów i w Twoich zamiarach wobec nas nikt się nie dorówna.
A gdybym chciał je głosić i opowiadać, byłyby liczniejsze niż można to wyrazić.
Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy.
Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. W Twoją księgę jest o mnie napisane.
Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże. A Twoje prawo mieszka w moim sercu.
Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu
I nie powściągałem warg moich. O czym Ty wiesz, Panie?
Sprawiedliwości Twej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twoją wierność i pomoc.
Nie taiłem Twojej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem.
A Ty nie odmawiaj mi, Panie, swego miłosierdzia. Niech łaska Twoja i wierność zawsze mnie strzegą.
Albowiem otoczyły mnie niezliczone nieszczęścia. Przygniotły mnie własne winy, których ogarnąć nie mogę.
Są one liczniejsze od włosów na mej głowie, więc słabnie we mnie serce.
Panie, racz mnie wybawić. Panie, pośpiesz mi z pomocą.
Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają.
A ci, którzy pragną Twojej pomocy, niech zawsze mówią, Pan jest wielki.
Ja zaś jestem ubogi i nędzny, ale Pan troszczy się o mnie.
Tyś moim wspomożycielem i wybawcą. Boże mój, nie zwlekaj.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze,
I na wieki wieków. Amen.
Wybaw mnie, Boże, w imię Twoje. Mocą Twoją broń mojej sprawy.
Boże, słuchaj mojej modlitwy. Nakłoń ucha na słowo ust moich.
Bo powstają przeciw mnie pyszni, gwałtownicy czyhają na moje życie. Nie mają oni Boga przed swymi oczyma.
Oto mi Bóg dopomaga. Pan podtrzymuje me życie.
Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe imię, bo jest dobre.
Wyrwał ją z wszelkiej ręki. Pan bo moich wrogów oglądają oko.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Jak na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Panie mój Boże, wołam do Ciebie we dnie. Żalę się przed Tobą w nocy,
Niech dotrze do Ciebie moja modlitwa. Nakłoń ucha na moje wołanie.
bo moja dusza nieszczęściem jest przepełniona, a życie moje zbliża się do otchłani.
Zaliczono mnie do grona idących do grobu. Stałem się jak mąż pozbawiony siły,
Między zmarłymi jest moje posłanie, tak jak poległych, którzy leżą w grobach.
o których Ty już więcej nie pamiętasz, nad którymi nie roztaczasz już opieki.
Strąciłeś mnie w otchłań najgłębszą, mrok i przepaść.
Twój gniew mnie przygniata, spieprzyła się nade mną jego chwale.
Odsunąłeś ode mnie wszystkich przyjaciół, wzbudziłeś do mnie odrazę. Znalazłem się w więzieniu bez wyjścia.
Moje oczy słabną w nieszczęściu, każdego dnia wołam do Ciebie, Panie. Ręce do Ciebie wyciągam.
Czy uczynisz cud dla umarłych? Czy staną cienie wielbić Ciebie?
Czy tak sławi się Twoją łaskę?
Twoją w miejsce.
Czy Twoje cuda widzi się w ciemnościach, a sprawiedliwość w krainie zapomnienia?
A ja wołam do Ciebie, Panie. Niech nad ranem dotrze do Ciebie moja modlitwa.
Czemu odrzucasz mnie, Panie, i ukrywasz swoje oblicze przede mną?
Cierpię biedę i od młodości stoję na progu śmierci. Dźwigałem twoją grozę i osłabłem.
Przewalił się nade mną płomień Twego gniewu i złamały mnie Twoje groźby.
Zawsze mnie otoczyły jak fala powodzi i topią mnie w jednym momencie.
Odsunąłeś ode mnie przyjaciół i towarzyszy. Tylko ciemności mieszkają ze mną.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O godzinie dziewiątej zawołał Jezus wielkim głosem: Boże, Boże, czemuś mnie opuścił?
On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie.
On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Dopiero z tych słów możemy zobaczyć całe zło naszych grzechów. Bo tak, ani bez tego światła na grzech, jakie daje Pismo Święte, przejmujemy się naszą grzesznością. Lekceważymy grzech. Wielu z nas bardziej przeżywa to, że nie ma dużo pieniędzy, niż to, że grzeszy. Bardziej wielu rodziców katolickich przeżywa to, że syn zrezygnował ze studiów, niż to, że żył w czasie studiów swoją dziewczyną pod jednym dachem. Wielu bardziej przeżywa to, że jest pandemia, niż to, że gorszą pandemią jest powszechność grzechu. Skoro Jezus umarł za nasze grzechy, zmarł naszego zbawienia, to znaczy, że czymś, rzeczą czymś straszniejszą od choroby, od wykształ- braku wykształcenia, braku pieniędzy jest właśnie grzech. I wielu świętych, mając tę świadomość, mówiło, że lepiej umrzeć niż grzeszyć, bo niczym jest śmierć wobec grzechu. Śmierć fizyczna przerywa nasze życie doczesne, a grzech sprowadza śmierć wieczną. I dlaczego właśnie tak nie przejmujemy się swoimi grzechami? Może z różnych względów.
Może mamy infantylne rozumienie grzechu, albo zbyt jurydyczne. Infantylne zrozumienie grzechu polega na tym, że wielu z nas uważa, że grzech jest wymierzony przeciwko Bogu, że człowiek grzesząc krzywdzi Pana Boga. I teraz takie pojęcie grzechu uruchamia całą tę pobożność przepraszania Pana Boga za grzechy świata. Uruchamia całą pobożność, aby zadośćuczynić Panu Bogu za zło, które człowiek wobec Boga czyni. Cała ta pobożność uruchamia to współczucie wobec Boga, którego krzywdzą ci grzesznicy. I mamy takie pobożności, prawda? Ale czy grzech jest wymierzony przeciwko Panu Bogu? Czy człowiek jest w stanie skrzywdzić Boga? Człowiek nawet nie jest w stanie odebrać chwały Panu Bogu. A zbyt jurydyczne pojęcie, które też wprowadza wielu w skrupuły. Ale czy to już ciężkie? I się męczą. I latają od jednego wspomnienia do drugiego. Bo ten mówi, że to już jest Duchowi Świętemu, a ten mówi, że to nie jest Duchowi Świętemu. A klikają wszystkie, prawda, sposoby, żeby rozwiązać swoje skrupuły, a jeszcze bardziej się wprowadzają. I to yy, jurydyczne, które powoduje chorobę skrupulanctwa, pojęcie grzechu, to jest właśnie taka mentalność. Jest jakiś przepis, jakiś, jakiś zakaz. Przekroczenie tego przepisu, zakazu jest grzechem. Gdyby nie było zakazu, nie byłoby grzechu, niektórzy myślą. Nie byłoby prawa, nie byłoby grzechu. Ale to nie prawo stanowi grzech. Święty Paweł mówi. Prawo nas demaskuje, że jesteśmy grzesznikami, a nie stanowi o grzechu. Tylko coś jest zakazane, bo to jest złe, bo to jest grzechem, a nie jest grzechem, bo zakazane. I tak myślimy i, te, i też i wtedy jaki stosunek mamy do grzechu, jeżeli mamy to jurydyczne. Aha, jest przepis, prawo, przekroczenie jest złem, jest kara. A więc wszystko robimy, żeby zmniejszyć tę karę. W jaki sposób? Albo tłumaczymy się, usprawiedliwiamy się, szukamy okoliczności łagodzących, albo szukamy współwinnego. No ktoś musi być winny, tylko nie ja. To oni są winni.
A tymczasem Biblia mówi wyraźnie. Grzech ma wymiar egzystencjalny. Jeżeli zgrzeszycie, umrzecie, mówi Bóg do Adama i Ewy. Nie ja się zmienię, nie ja zamknę niebo, ja, ja nie przestanę was kochać, ja was ukarzę. Nie. Grzech dotknie was i innych spod waszego grzechów, w swoich konsekwencjach. I na, to jest zło grzechu, że ciebie zabija. To mówi święty Paweł, zapłatą za grzech jest śmierć. Ale Pan Bóg nie chce śmierci grzesznika. Dlatego sam poświęcił swego Syna, aby wziął właśnie to, co nas, jako grzeszników, czekało. Przyjął nasze ludzkie ciało i wziął nasze grzechy na siebie. Był przybity za nasze grzechy, zdruzgany za nasze winy. A więc grzech jest rzeczą straszną. Straszną, że żadne, nazwijmy to inne zło nie wymagało śmierci Jezusa Chrystusa. Zło w tym znaczeniu brak zdrowia, brak pieniędzy, brak wykształcenia, rozumiecie? Ale właśnie grzech. Grzech nasz potrzebuje śmierci Chrystusa, Jego krwi, abyśmy nie otrzymali słusznej zapłaty za grzech. I kochani, będąc świadomi swoich grzechów, stawajmy w pokorze, że jako grzesznikowi nam się nic nie należy. Żadna wdzięczność, ani od ludzi, ani od Pana Boga. Żadna gratyfikacja, nawet żadna zapłata. Bo jako jest, jest prawdą, że jesteś grzesznikiem, to co ci się należy? Żeby dostał w mordę kopatyłek. Od swego żony, swojego męża, swojej żony, swego przełożonego, od sąsiada. To ci się należy. A jeżeli masz coś więcej niż to, to pamiętaj, to ci się nie należy, tylko jest z łaski, jest miłosierdzia. I wtedy nie będziesz pretensjonalny, nie będziesz roszczeniowy. Świadomość grzechu nas trzyma, kochani, w tym pionie. A człowiek, który myśli, że nie jest grzesznikiem, że jest lepszy innych, jest pyszałkiem.
I będzie roszczeniowy, ciągle niezadowolony. To kiedyś otworzył mi oczy biskup Kiernikowski w związku z aktem pokuty na początku każdej Eucharystii, że kiedy jest prawdą to, że mówi, że jesteś grzesznikiem, gdy pozwoli się potraktować przez innych jako grzesznik. A na co grzesznik zasługuje? Na wdzięczność, podziękowanie, gratyfikację. Nie wiem, to już mówiłem chyba ten przykład, świadectwo takiego seminarzysty już postarzałego prawnika, Hiszpana, arystokraty, który będąc w seminarium w Warszawie, Redemptoris Mater, był zbuntowany, bo codziennie słyszał od rektora, że im jako seminarzystom w tym seminarium nic się nie należy. Nic się nie należy. On miał poczucie własnej godności, arystokrata, zostawił swoją praktykę, prawda, adwokacką w Hiszpanii i łaskę zrobił Panu Bogu, że wstąpił do seminarium, nie? Łaskę Panu Bogu zrobił. I nie mógł tego chcieć, był w buncie. W końcu kiedyś przyszedł do rektora i mówi, słuchaj, ja już nie mogę tego słuchać. Codziennie słyszę, że mi się nic nie należy. A rektor zdenerwowany mówi, a ci się gówno należy. Jeszcze bardziej był zbuntowany, ale był to nim przechadzki. Z socjuszem wyszedł na spacer do Lasku Bielańskiego. Był maj, już taka ładna zielona murawa. Tak się wyciągnął na tej trawie i czuje coś ciepłego pod, pod głową. Zobaczył, że był placek krowi. I mówi, od tego momentu już się nie buntowałem. Pan Bóg dał mi taki znak, co mi się należy, właśnie to. A wszystko, co mam inne, <clears throat> z łaski i miłosierdzia Boga, drugiego człowieka. Skoro jestem grzesznikiem. A my niby mówimy tak na wszelki wypadek, albo tak dla jaj, jesteśmy grzesznikami, zgrzeszyliśmy bardzo, myślą, mową, różnym zaniedbaniem, nie? A my oczekujemy, żeby nas inni traktowali na pół księcia i pół hrabiego, nie? Broń Boże, żeby nas nie doceniono, nie pochwalono, nie uczczono. Kochani, właśnie świadomość grzechu jest ważna dla naszej pokory. A wiecie, co najbardziej oddala od Pana Boga? Pycha. Więc Pan Bóg, kochani, tak zwyciężył nawet grzech, że grzech może nas zbliżyć do Pana Boga przez pokorę. Bardziej grzech przez pokorę do Pana Boga niż twoja doskonałość, która zbyła swoją pychę, oddali cię od Boga. Oddali Pana Boga i strąci do piekła.
No właśnie, patrzcie, Jezus wziął grzechy, grzechy na siebie i patrzcie, jak się pozwolił potraktować. To była konsekwencja wzięcia naszych grzechów na siebie. On niewinny wziął nasze grzechy i pozwolił się ukrzyżować. Wspomnij na mnie, Panie,
Gdy przyjdziesz do swego królestwa.
módlmy się. Boże nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na Twą rodzinę, za którą nasz Pan Jezus Chrystus dobrowolnie oddał się w ręce prześladowców i poniósł mękę na krzyżu, który żyje i króluje na wieki wieków.